Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek biegowy. Dzisiaj jest start mój na 10 km w biegu nocnym w Szczecinie, także pokażę Wam relację z tego, co jadłam, jak wyglądał bieg, także dzisiaj luźny vlog. No i zaraz zaczynam mój dzień, w sumie zaczęłam już go, wyspałam się dzisiaj, bo bieg jest o 23:55, czyli późno, myślę, że jeszcze jakaś drzemka wpadnie. No, a ja zabieram się i zaraz siadam, bo mam pierwsze co, zaczynam dzień od angielskiego, także jest to mój nowy cel na ten rok, czyli nauczyć angielskiego i zaraz mam lekcję.
Oto mój pierwszy posiłek i dzisiaj będą posiłki takie węglowodanowe. Mamy tutaj kaszę jaglaną, troszkę jogurtu, banan, rodzynki i garść takich płatków bardziej przetworzonych. I taki posiłek jest wysokowęglowodanowy, myślę, że mi się fajnie sprawdzi w ciągu dnia, więc dzisiaj będą takie posiłki trochę jak na ładowaniu węglowodanami, czyli cały dzień w sumie będę jadła węglowodany, żeby mieć moc na biegu.
W sumie czas na pierwszy posiłek i muszę przyznać, że wolę posiłki takie na wytrawnie, wolę zaczynać dzień od jajecznicy, od kanapek, czy w ogóle od jajek, niż od takich słodkich posiłków. Już trochę się odzwyczaiłam, ale dzisiaj ze względu na bieg chcę, żeby mieć ten poziom energii dość wysoko. No i zobaczymy, co będzie z tego biegu. Mam nadzieję, że fajnie mi pójdzie, chociaż godzina jest dość późna, no bo to jest godzina 23:55, czyli naprawdę trzeba mieć dużo energii, także planuję jeszcze dżemkę jakąś może w ciągu dnia. No i zobaczymy. No i to jest mój pierwszy posiłek, czyli mamy tutaj tą jaglankę, no i ja biorę się za jedzenie i zaraz siadam do pracy.
Nie jest to wyszukany posiłek, ale mamy tutaj bułkę z twarożkiem, dżemem, tutaj mam z miodem, sobie już ugryzłam. No i taki prosty posiłek, szybki, bo akurat jestem w pracy.
Skończyłam pracę i stwierdziłam, że wybiorę się na spacerek i zobaczyłam smak lodów z słoną pistacją, więc stwierdziłam, że sobie kupię i spróbuję. Także idę, dzisiaj to jest moja jedyna aktywność oprócz biegu. Także jest przepiękna pogoda, jest strasznie ciepło, 24 stopnie. I idę sobie pomaszerować i jedna porcja lodów.
Nie, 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 jeszcze nie zamówiliśmy.
Mamy 7 godzin do startu, więc jeszcze zostało sporo czasu, żeby zjeść pizzę i będzie to pizza lekka na cienkim spodzie z sosem pomidorowym i z ananasem, czyli węglowodany. Myślę, że się dobrze sprawdzą, jest dużo czasu jeszcze na strawienie, także mam nadzieję, że będzie moc.
Ładnie prezentujesz. To jest moja część, to jest Tomka.
Jest godzina 23, a my idziemy na start. Bliziutko, 1,5 kilometra na Jasnych Błoniach, także idziemy na pieszo. Fajnie się nagrywa, bo nikogo nie ma. I o dziwo mam energię, już prawie mnie nie widać. No i rozgrzewka i lecimy. Czas na rozgrzewkę, ja lecę się... A nagrywasz?
No nagrywam, a nie będzie słychać pewnie.
A. No dobra, ja idę.
Spoglądamy na nasze zegarki, polary, garminy i te zegarki kończyny dolne, kończyny górne, ogólnie, żeby rozgrzać się przed biegiem. Dzisiejszego wieczoru klamrą ta scena spinać będzie ten nasz. Kierujemy się w stronę startu, tam będziemy odliczać, a później usłyszycie strzał startera, starterką dziś będzie Dorota, taka to ma dobrze, może coś strzelić w pracy.
Czas na start.
Zróbcie to ku uciesze naszych sąsiadów. Zróbcie hałas! Można? Można! Kibice, teraz wy! No i fajnie! 3 minuty startera, wydacie z siebie okrzyk dziki i ostry jak cień mgły. Czy jesteście na to gotowi? No i fajnie! My Państwo zaczynamy odliczanie. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ogień! Myślę, proszę Państwa.
Dawaj, myszka, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj do mety, dawaj, dawaj, dawaj.
Oficjalnie ogłaszam nową życiówkę 4:20, nie, 4:13, 41 minut.
Minut i 59 sekund. Miejsce pierwsze Agata Kamińska. Agata! I paniom podziękujemy. Zaprosimy do podpisania oświadczeń, a my udekorujemy panów. Miejsce trzecie.
Podsumowanie na koniec całego biegu. Jestem mega szczęśliwa, że udało mi się zrobić taki wynik. Nie spodziewałam się, że złamię 42 minuty. Myślałam o 43, a co dopiero 42, także jestem mega szczęśliwa. Jeżeli chodzi tutaj pod kątem całego przygotowania, tutaj w kwestii żywieniowych chciałam troszkę powiedzieć, czyli generalnie przed startem nocnym musimy zadbać o posiłki lekkostrawne, bogato węglowodanowe, raczej z ograniczeniem tłuszczów i błonnika pokarmowego. Najlepiej to sprawdzić sobie przedtreningowo. Tutaj naprawdę myślę, że jeżeli bieg jest o północy, tutaj trzeba postawić na ostatni posiłek, żeby on był minimum te 4 godziny przed, żeby wszystko zdążyło się strawić. Jeżeli chodzi u mnie pod kątem, czy ta pizza się sprawdziła, no u mnie się sprawdziła, ale ja też znałam swoją tolerancję na takie produkty. Generalnie nie polecałabym takiego posiłku dla osób, które wcześniej tego nie jadły, bo może to być posiłek zbyt ciężki. Ewentualnie tutaj ja moim podopiecznym często polecam na przykład pizzę na spodzie, który jest dość popularny teraz, Pinsa, Albo ewentualnie na jakiejś tortilli, na bardzo cienkim spodzie, pizza robiona w domu, także tutaj wszystko w kwestii indywidualnej, ale jeżeli chodzi, warto sobie to przetestować, jeżeli komuś bardzo zależy na danym biegu, warto sobie zrobić taki test i pobiec sobie może wieczorem jakiś bieg i przetestować kwestię żywieniową, żeby to wszystko było sprawdzone, bo niestety nawet posiłki, które teoretycznie nam się sprawdzają, jakaś owsianka, no może owsianka przedstartowa, na przykład przed biegiem porannym, może nie sprawdzić się przed biegiem nocnym, dlatego u mnie było dość dużo przetworzonych produktów, typu właśnie bułki pszenne, jakieś tam płatki, ale ja wiedziałam, że one są lekkie, one szybko się strawią i nie będą powodowały żadnych dolegliwości. Także widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że też z jakiegoś startu. I jeżeli macie jakieś pytania odnośnie biegu nocnego, to dawajcie znać w komentarzach. Cześć!